Miałam problem z bruzdami nosowymi i miałam drobne zmarszczki na czole.
Na czole miałam zmarszczki dosyć głębokie.
Mam pięćdziesiąt lat, jestem rockmanem lat trzydzieści. Minął już wiek szaleństw i tego wszystkiego. Zobaczyłem na swoją twarz, byłem przerażony, jak to muzyka i rock'n'roll może zniszczyć człowieka.
Zabieg z użyciem botoksu jest najczęstszą prośbą pacjentów zgłaszających się do lekarza z różnorodnymi problemami estetyki twarzy. Większość z nich nie ma świadomości, że botoks nie służy na przykład do powiększania ust czy policzków.
Powoduje sparaliżowanie mięśni odpowiedzialnych za powstanie zmarszczek w okolicy czoła, bruzdy międzybrwiowej, kurzych łapek.
Do zwiększania objętości niektórych okolic twarzy stosujemy zaś kwas hialuronowy.
Powoduje wypełnienie ubytków pod skórą, a więc mniej więcej między innymi bruzd nosowo-wargowych i policzków i innych okolic.
Tym samym te dwa różne preparaty uzupełniają się w procesie modelowania i wizualnego odmładzania.
W jednym zabiegu możemy wykonać ostrzykiwanie botoksem, a więc głównie ostrzykujemy górną część twarzy. Natomiast kwasem hialuronowym wykonujemy iniekcje, które wypełniają ubytki, niedoskonałości w dolnej części twarzy oraz w innych okolicach.
Obie substancje podawane są w podobny sposób przy pomocy wstrzykiwania. Chociaż może wyglądać to nieco drastycznie, większa część zabiegów odbywa się bez znieczulenia.
A to nie miałem znieczulenia? No to, <laughs> to nie wiedziałem nawet.
Na życzenie pacjentów, którzy mają mniejszy próg bólowy, oczywiście znieczulamy powierzchownie specjalnym kremem.
Większym bólem dla polskich muzyków rockowych jest zapłacić rachunki na koniec miesiąca, niż tutaj ta wizyta u pana doktora.
A czy przed poddaniem się takim zabiegom musimy pamiętać o jakichś przeszkodach?
Jeżeli chodzi o toksynę botulinową, to do przeciwwskazań należy ciąża, niektóre choroby immunologiczne i stwardnienie rozsiane. Natomiast jeżeli chodzi o kwasy hialuronowe, praktycznie przeciwwskazań nie ma.
Jakich efektów możemy się spodziewać?
Jesteśmy w stanie zlikwidować wszystkie zmarszczki, wygładzić czoło, zrelaksować na tyle skórę, że pacjent wygląda wypoczęty. Oczywiście wypełniamy ubytki niedoboru tkanki tłuszczowej i tym samym twarz jest pełniejsza, skóra jest bardziej napięta. Kwas hialuronowy ma jeszcze inne znaczenie. Jest to środek, który chłonie wodę, a więc stosowanie kwasu hialuronowego powoduje, że organizm w te, te miejsca, gdzie wstrzykniemy kwas hialuronowy, są bardziej napełnione wodą, przez co skóra jest nawodniona, bardziej lśniąca i przez to ładniejsza.
Efekty znakomite. Twarz wygląda na dużo bardziej wypoczętą, taką odświeżoną.
Koleżanki mówią, że, które nie widziały mnie, załóżmy, nie wiem, miesiąc czasu przed zabiegiem i widziały mnie po zabiegu, e, powiedziały, że wyglądam na wypoczętą, że coś musiało się zmienić.
Dla psa nie ma żadnej różnicy mojego, bo i tak mnie kocha, tak? Ale ludzie widzą po prostu efekty, bo nawet moja mama czy ktoś, że skóra jest gładsza, bardziej napięta, a mnie nic nie boli.
Wynik zastosowania botoksu pojawia się po tygodniu i powinien utrzymać się pół roku. Zaś zabieg z użyciem kwasu hialuronowego daje efekt natychmiastowy i zwykle trwający około roku. Same zabiegi ze względu na szybkość wykonania i niską inwazyjność są zaliczane do grupy tak zwanych lunchowych.
Nie dyskwalifikują nas od y, życia codziennego. Jedynym objawem niepożądanym zarówno w jednym i drugim przypadku może być tylko drobny krwiaczek, y, który można zatuszować y, za pomocą pudru czy fluidu.
Pamiętajmy o tym, że zabiegi te powinny być wykonywane przez lekarza. Program powstał dzięki pomocy Medical Aesthetic, Warszawskiej Kliniki Chirurgii Plastycznej. W nagraniu zabiegów pomogła radomska klinika VitaDerm. w w w kropka vita myślnik derm kropka p l.